Kolejna duża inwestycja miejska dobiegła końca. Biblioteka Miejska za chwilę rozpocznie przeprowadzkę do nowej siedziby. Nowoczesny budynek Mediateki jest już gotowy, by przyjąć w swoje mury cały księgozbiór puławskiej czytelni. Będzie to nie lada wyzwanie dla pracowników instytucji, która musi zabezpieczyć i przetransportować tysiące woluminów. Jak podają pracownicy biblioteki, czasowe zamknięcie nastąpi 6 lutego. Mieszkańcy Puław zachęcani są do odwiedzania instytucji w ciągu najbliższych 2 tygodni i wypożyczania większej ilości książek. Termin zwrotu będzie automatycznie przedłużony do czasu ponownego otwarcia biblioteki. Nie wiemy jeszcze, kiedy dokładnie to nastąpi. Prawdopodobnie uroczystego otwarcia możemy się spodziewać na przełomie marca i kwietnia. W budynku Mediateki znajdują się m.in. sala do prowadzenia zajęć z dziećmi, hol wystawienniczy, sala konferencyjna i kąciki czytelnicze. Puławianie będą mogli korzystać też z samoobsługowego wypożyczania i zwrotu książek.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego 4 w Puławach.